Twoje ciało może pracować przeciwko tobie, nawet o tym nie wiesz. Dlaczego jesz, gdy nie jesteś głodny? Dlaczego jesteś wyczerpany w ciągu dnia i całkowicie rozbudzony w nocy? Dlaczego twoja skóra, nastrój, a nawet krew wydają się reagować w dziwny sposób? Problemem nie jest twoja dyscyplina ani styl życia. W twoim wnętrzu działa coś znacznie starszego i istnieje jeszcze bardziej niepokojący szczegół, o którym prawie nikt nie wspomina. Zostań z nami, a dowiesz się, która część twojego ciała wciąż żyje w epoce kamienia. Przez długi czas wierzono, że neandertalczycy całkowicie wyginęli, że byli prymitywnym gatunkiem, który po prostu został zastąpiony przez współczesnego człowieka. Jednak nauka udowodniła, że ta historia nie jest do końca prawdziwa. Kiedy Homo sapiens opuścili Afrykę i dotarli do Europy oraz Azji, nie tylko walczyli o przetrwanie, także się mieszali. To spotkanie pozostawiło ślad, który wciąż nosimy w sobie. Dziś wiadomo, że wiele osób posiada od 1 do 4% DNA neandertalczyka. To nie jest symboliczna pamiątka, to aktywna informacja genetyczna funkcjonująca każdego dnia w twoim organizmie. To DNA zostało zaprojektowane dla brutalnego świata. Świata ekstremalnego zimna, niedoboru pożywienia, stałych drapieżników i permanentnego niebezpieczeństwa. Neandertalczycy nie potrzebowali komfortu ani stabilności. Musieli reagować szybko, gromadzić energię, znosić ból i przetrwać za wszelką cenę. Problemem jest to, że ten starożytny program wciąż działa w nowoczesnym ciele. To tak, jakby oprogramowanie z epoki kamienia działało w organizmie zaprojektowanym dla społeczeństwa technologicznego i kiedy te dwa światy się zderzają, pojawiają się konflikty. Wiele rzeczy, które dziś uważamy za osobiste wady, wcale nimi nie są. To nie brak dyscypliny, słabość psychiczna czy lenistwo, to biologiczne reakcje, które niegdyś ratowały życie, ale w dzisiejszym świecie już nie pasują. Aby zrozumieć, dlaczego twoje ciało zachowuje się tak, jak się zachowuje, najpierw trzeba zaakceptować jedno. Część ciebie nie żyje w XXI wieku. Żyje w przeszłości, w której każda decyzja mogła oznaczać życie lub śmierć. I od tego momentu wszystko zaczyna nabierać sensu. Jeden z pierwszych konfliktów między twoim ciałem a nowoczesnym życiem przejawia się w sposobie, w jaki jesz, śpisz i reagujesz fizycznie. Wiele osób czuje głód nawet wtedy, gdy go nie potrzebuje. Jedzą w nocy, szukają cukru, tłuszczów lub pokarmów o wysokiej gęstości energetycznej, mimo że wiedzą, iż im to nie służy. To nie jest brak kontroli. To dawne oprogramowanie. Dla neandertalczyków jedzenie nie było stałe. Mogli spędzić dni bez posiłku. Gdy pożywienie było dostępne, ciało musiało zmagazynować tyle, ile tylko możliwe. Ta logika pozostaje aktywna do dziś, nawet jeśli lodówka jest pełna. Mózg nie rozumie stałego dostatku, rozpoznaje jedynie okazję do przetrwania. To samo dotyczy skóry. Szorstka skóra, tak zwana gęsia skórka, czy nadmierna produkcja keratyny nie są przypadkowymi defektami estetycznymi. To adaptacje do ekstremalnego zimna. Służyły jako naturalna bariera przeciwko wrogiemu klimatowi.
Problemem jest to, że teraz mieszkamy w klimatyzowanych domach, a nie w tundrze. A potem dochodzi rytm snu. Wiele osób czuje się bardziej czujnych w nocy. Trudno im wcześnie zasnąć, ale aktywują się, gdy świat cichnie. Przez tysiące lat ta cecha była kluczowa. Ktoś musiał czuwać nad bezpieczeństwem, podczas gdy reszta grupy odpoczywała. Dziś ta zaleta koliduje bezpośrednio z godzinami pracy, szkołami i społecznymi rutynami. Ciało nie rozumie kalendarzy ani zegarów, reaguje jedynie na wzorce, które były użyteczne przez tysiące pokoleń. Dlatego czujesz się zmęczony, gdy powinieneś być aktywny i rozbudzony, gdy powinieneś odpoczywać. Nic z tego nie jest przypadkowe. Wszystko wywodzi się z tego samego źródła. Ciała zaprojektowanego, by stawiać opór, a nie by się dopasowywać, by przetrwać, a nie by adaptować się do biur, ekranów i stałych godzin. I im bardziej próbujesz je zmusić bez zrozumienia go, tym większy opór stawia, ponieważ twoje ciało nie jest zepsute. Działa dokładnie tak, jak zostało zaprogramowane. Inny z najwyraźniejszych śladów DNA neandertalczyka pojawia się w sposobie, w jaki reaguje twój układ nerwowy. Niektóre osoby odczuwają ból z większą intensywnością niż inne. Małe bodźce są uciążliwe, a odczucia fizyczne odbierane są w sposób wzmocniony. To nie jest nadwrażliwość emocjonalna, to dawna odpowiedź biologiczna, aby przetrwać we wrogim środowisku, wyczucie zagrożenia przed innymi było zaletą. Szybki i reaktywny układ nerwowy mógł stanowić różnicę między ucieczką a śmiercią. Problemem jest to, że ten sam układ pozostaje aktywny w świecie, w którym zagrożenie nie jest już stałe, ale stres owszem. Ta sama logika wyjaśnia, dlaczego niektóre osoby łatwiej popadają w nałogi. Neandertalski mózg intensywnie reaguje na dopaminę. Substancje takie jak nikotyna, cukier czy nawet pewne zachowania cyfrowe aktywują układ nagrody w nieproporcjonalny sposób. To, co wcześniej służyło wzmacnianiu zachowań przetrwania, dziś staje się zależnością. To nie przypadek. Istnieją geny powiązane z DNA neandertalczyka, które intensyfikują te reakcje. Mózg szuka silnych bodźców, ponieważ został wytrenowany do reagowania w sytuacjach ekstremalnych. W prehistorii oznaczało to przetrwanie. W dzisiejszych czasach oznacza wyczerpanie psychiczne. Ten typ układu nerwowego żyje w stanie ciągłej gotowości. Reaguje szybko, ale też szybko się męczy. Przebodźcowuje się, nasyca i traci zdolność do odpoczynku. Dlatego wiele osób odczuwa lęk bez wyraźnej przyczyny. Ciało jest przygotowane do ataku, nawet jeśli nie ma widocznego wroga. To, co kiedyś było zaletą, staje się cichym ciężarem. Nie dlatego, że ciało zawodzi, ale dlatego, że otoczenie zmieniło się zbyt szybko, a układ nerwowy nie miał czasu na aktualizację. Zrozumienie tego nie eliminuje problemu, ale zmienia sposób jego postrzegania. Nie jesteś słaby, nie jesteś niestabilny.
Jesteś wynikiem biologii, która została zaprojektowana, by wytrzymać ekstremalne warunki. Niektóre z najbardziej użytecznych adaptacji przeszłości stały się cichymi przeszkodami w teraźniejszości. Jasnym przykładem jest sposób, w jaki ciało reguluje temperaturę. Wiele osób z dziedzictwem neandertalskim ma tendencję do mniejszego pocenia się niż inne. W zimnym świecie była to zaleta. Pozwalało to zachować ciepło i unikać utraty energii. Ale dziś ta sama cecha może stać się niebezpieczna. Ciało nie odprowadza ciepła z taką samą skutecznością. Podczas ćwiczeń, w gorącym otoczeniu lub przy słabej wentylacji wzrasta ryzyko przegrzania. Organizm reaguje wolniej, jakby wciąż spodziewał się temperatur poniżej zera. Ten rozdźwięk jest widoczny również w sposobie, w jaki ciało zarządza wysiłkiem fizycznym. Nie zostało ono zaprojektowane do długich, siedzących dni, po których następują intensywne skoki aktywności. Zostało stworzone do krótkich, wybuchowych, nieprzewidywalnych ruchów. Gdy wymaga się od niego funkcjonowania poza tym wzorcem, pojawia się chroniczne zmęczenie i poczucie ciągłego zużycia. Nic z tego nie jest zauważalne od razu. To ciche błędy. Małe sygnały, które kumulują się z czasem. Niewyjaśnione bóle, wyczerpanie bez wyraźnego powodu, poczucie, że ciało nie reaguje tak, jak powinno. Problemem nie jest ciało. Jest nim kontekst. Żyjemy w zamkniętych przestrzeniach, ze sztywnymi grafikami, sztucznymi temperaturami i powtarzalnymi rutynami. To całkowite przeciwieństwo tego, do czego ten organizm został stworzony. Zmuszanie ciała do adaptacji bez zrozumienia jego pochodzenia generuje jedynie większe tarcie, większe zmęczenie, większą frustrację. Ale kiedy zrozumiesz, że używasz starożytnego systemu w nowoczesnym świecie, wiele elementów zaczyna do siebie pasować. Inna bezpośrednia spuścizna DNA neandertalczyka objawia się w sposobie, w jaki twoje ciało i umysł reagują na otoczenie. Na przykład układ odpornościowy został zaprojektowany, by atakować szybko i z dużą siłą. W świecie pełnym nieznanych bakterii, otwartych ran i ekstremalnych warunków wahanie oznaczało śmierć. Reakcja musiała być natychmiastowa. Dziś ten sam system wciąż działa z tą samą agresywnością. Skutkiem są alergie, przewlekłe stany zapalne i choroby autoimmunologiczne. Ciało atakuje nawet wtedy, gdy nie ma realnego zagrożenia. Jest jak armia, która nie wie, kiedy przestać, ponieważ została wytrenowana, by tego nie robić. Umysł podąża za podobnym wzorcem. Neandertalski mózg żył w ciągłej gotowości. Analizował ryzyko, przewidywał zagrożenia i spodziewał się najgorszego, by przetrwać. Ta cecha była użyteczna przez tysiące lat, ale w nowoczesnym świecie przekształca się w ciągły lęk. Wiele osób żyje z uczuciem niepokoju, które trudno wyjaśnić, nie ma konkretnej przyczyny, ale ciało jest napięte.
Umysł powtarza negatywne scenariusze. Odpoczynek nigdy nie jest pełny. To nie jest psychiczna słabość, to dawne oprogramowanie, które nigdy się nie wyłącza. Depresja również może wynikać z tego samego źródła. Kiedy mózg jest zaprojektowany do wykrywania zagrożeń, a te nie są już widoczne, energia kieruje się do wewnątrz, pojawia się zmęczenie psychiczne, utrata motywacji, poczucie bycia zawsze o krok z tyłu. Ten stan permanentnej wojny wyczerpuje. Nie tylko emocjonalnie, ale i fizycznie. Ciało wpada w stany zapalne, sen staje się fragmentaryczny, umysł ulega nasyceniu. I im bardziej próbujesz to ignorować, tym silniejsze się to staje. Zrozumienie tego mechanizmu nie usprawiedliwia cierpienia, ale wyjaśnia, dlaczego ono występuje. Nie zawodzisz. Nosisz w sobie system, który został stworzony, by przetrwać, a nie by się relaksować. Ostatni ślad tego starożytnego dziedzictwa jest zarazem najniebezpieczniejszy. Krew wielu osób z DNA neandertalczyka ma tendencję do szybszego krzepnięcia. W dzikim środowisku ta cecha ratowała życie. Otwarta rana mogła oznaczać śmierć, jeśli krwawienie nie ustało w porę. Szybkie krzepnięcie było absolutną zaletą, jednak w nowoczesnym świecie ta sama zaleta zamienia się w ciche zagrożenie. Siedzący tryb życia, długie godziny spędzane w pozycji siedzącej i brak ruchu tworzą idealne warunki do tego, by ta gęsta krew tworzyła skrzepy tam, gdzie nie powinna. Ryzyko zakrzepicy, zatorów czy udarów mózgu wzrasta, nie dając wyraźnych sygnałów. Tutaj wszystko składa się w całość. Ciągły głód, bezsenność, lęk, stany zapalne, chroniczne zmęczenie, a teraz to wewnętrzne ryzyko nie są odizolowanymi problemami. To elementy tego samego systemu. Ciało zaprojektowane do przetrwania w ekstremalnych warunkach, które dziś funkcjonuje w zupełnie innym świecie. Nic z tego nie oznacza, że jesteś potępiony. Nie oznacza to również, że coś jest z tobą nie tak. Oznacza to, że twoje ciało wciąż przestrzega starożytnych reguł w nowym otoczeniu. I to właśnie tarcie między nimi generuje dyskomfort. Prawdziwa różnica pojawia się wtedy, gdy zrozumiesz źródło, gdy przestaniesz walczyć ze swoim ciałem i zaczniesz go słuchać. Gdy pojmiesz, że wiele twoich reakcji to nie osobiste błędy, lecz adaptacje wyrwane z kontekstu. Nie chodzi o powrót do przeszłości ani o idealizowanie prymitywnego życia. Chodzi o uznanie, że nie wszystko w ludzkim ciele zostało zaprojektowane dla nowoczesnej wygody i że lepsze życie zaczyna się od uszanowania tej rzeczywistości, ponieważ kiedy rozumiesz, jak działa twoja biologia, odzyskujesz coś istotnego. Zdolność do świadomej adaptacji zamiast cierpienia bez wiedzy o przyczynie. I w tym momencie kontrola wraca w twoje ręce.